Pamiętajcie, za każdy przelew blik.
Live on. Live on.
Wiśnia na przykład robi fikołka, robi jakieś przypałowe akcje. Pamiętajcie.
Chłopaki, live on. U mnie. Live on.
iPhone?
No już on.
A!
Czyli włączony.
Przemek ma live'a, Przemek ma live'a, a my lecimy z koksem.
E, numer blik do przelewu na telefon, żeby też tam mi tam wpłacać donaty, macie w opisie. Jak i mojego live'a, jak i live'a mam Mateusza.
Dokładnie. Kłócimy się? Nie kłócimy się.
Nie, nie kłócimy się.
Czy jest między nami wojna?
Nie.
Nie ma wojny.
Nie ma wojny.
Czy to wszystko, co jest na live'ie, jest w żarcie? Nie w żarcie.
Żartem. W żarcie.
Czy my się nie lubimy? My się zawsze będziemy lubimy.
Lubimy. My się lubimy zawsze.
No. Widzicie, wi widzowie? Ja wiem, że wy chcecie dymu. Więc ślijcie donaty.
O Jezus, nareszcie! Weź tego cwela w dupę kopnij w końcu. Jedyny słuszny live. <laughs> Uff.
Wiśnia najebany, yo.
Uff, nie mogę, mogę oddychać.
Widzowie,
U Wiśni taki smród jest.
popijcie nas, robimy content. Co byście nie chcieli, wszystko zrobimy. Dzisiaj.
Jadę z gównem kurzącym. U Wiśni taki smród jest.
Co?
Jebie gównem kurzącym.
Jebie gównem.
Ucieknij od tego alkoholika.
Widzowie, co tutaj jest? No? Arf.
Amino Sosa. jeden złoty. Jebać tego wiśnia cwela, nie wyłączaj live, bo obiecałeś widzom dwadzieścia cztery wiśnia chce znowu ci donaty zajebać mongolski cwel.
W końcu, w końcu działa.
Dobrze. Dobrze, działa to, działa.
Działają czaty głosowe, trzeba było tylko live'a zrestartować.
Wycisz głos, wycisz głos.
Trzeba było tylko...
Dobra, widzowie.
Siema, siema widzowie, siema, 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 no dzięki za donate, za każde moje wsparcie mojego kanału. Dziękuję, wspieracie mnie i mój kanał.
Dobrze jest. Zajebiście się to ogląda.
Już siedem widzów, zaraz będzie dwadzieścia. Dwie minuty i dziesięć osób.
Dzisiaj jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć.
Super.
A my o której jedziemy nad morze?
O północy.
O północy. Czyli
dwudziesta czwarta.
dwudziesta czwarta trzy.
Trzy.
Mamy pociąg.
Tak.
Chcecie live'a z pociągu?
Eee, Ten, Justyna Wójcik. Wójcik. Po co, Przemek, wyłączałeś dwa razy live? Skoro i tak trzeci raz się odpalasz? Utop go w jeziorze. Mati!
Poczekaj.
Mówią, żeby cię utopić w jeziorze. Andrzej Tucholski.
Dobra, pokaż mnie na chwilę. Widzowie, mam do was prośbę. Za każdą wpłatę u Przema albo u mnie powyżej dziesięciu złotych
Zerujemy na pół.
zerujemy na pół. Tak, tak.
Pół on i pół ja.
Tak, tak. Widzowie, jeśli mnie oglądacie, pamiętajcie, robimy challenge.
I mnie też. Wypierda.
Wszystko, co macie w opisie u Wiśni, będzie wykonane.
Wiśnia, weź ten.
Ale, pamiętajcie, ale.
Patrz.
Poczekaj, a nie wpierdalaj mi się.
Patrz, co się dzieje, jaki hejt.
Lecimy z barmańską mango, calutką, nieotwartą. Ale za każdy płatny blik.
Przemek, nie pokazuj go, bo żygać mi się chce. Przemek Wiśnia swojego live'a na ty swojego, niech ci nie widzi kadr.
Lecimy z koksem.
Z tym ziemniakiem, co ma go na szyi.
Pokaż widzom, pokaż co masz.
O, kurde, zasłoniłem.
Zachęcaj, zachęcaj.
Lubelska, brzoskwinia, smaczna.
Ale bardziej zachęcaj do wpłaty.
Będzie... Zachęcam do wpłaty, bo zerujemy na pół. Pół Mati i pół ja.
Bo inaczej, jeśli nie będzie żadnych, nawet pięciozłotówek, dwa złote.
No właśnie.
No niestety, nie jesteśmy w stanie tego obalić razem.
Tak. Przemek, zapytaj się, czemu Wiśnia ma y, fasa.
Powiedziałem, nieważne ile. Ile masz, tyle wpłat. Bawimy się. Za każdą wpłatę lecimy z koksem.
Właśnie!
Czyli wy rządzicie nami.
Mongoła ma... Y, co?
Macie opis pod moim live'em, czyli link
O ja pierdzielę. Kaczuszka. Co ty napisałaś?
do blików Przema, numer, mój numer i wy decydujecie, co mamy robić na live'ie.
Wpłacacie dziesięć złotych i mówicie, Wiśnia robi fikołka na live'ie. Wiśnia robi fikołka i pije drinka. A dlaczego? No bo ma łapę. <laughs>
<laughs> Łapa też umie siedzi, łapa kurwa.
A jak?
No jak, nie ma lewara.
Więc lecimy, lecimy.
Przemek, jesteś super. Kaczuszka. <laughs> Dwukrop, kilka kropek. Kaczuszka, zapytaj się, czy jego mama piła w ciąży. To pytanie było do, do, do ciebie.
No to poczekaj. Widzu! I który to, który, kto to?
Kaczuszka.
Kaczuszka. Moja mama nie piła w ciąży. Niestety moja mama nie jest alkoholiczką. Ja wiem, że wyglądam na upośledzonego, ale sorry, nim nie jestem. Po prostu mam inne schorzenia.
Przemek, jesteś dynamiczny Sigma. Dzięki, dzięki.
Więc widzowie, każdy numer blik, czy to dwa złote, trzy, pięć, czy dziesięć, rozkręcamy imprezę.
Ta, rozkręcamy zajebiście.
Macie w opisie wszystko podane. Co robimy? Czy Wiśnia, czy Przemo?
E, Zapyt, e, piskle małe. Mati, do ciebie pytanie. Do ciebie pytanie jest.
Justynka, jesteś seksowna. Tutaj mówił, że jesteś zajebistą kobietą.
Do, do ciebie... Kurwa, do ciebie pytanie jest.
Nie wiem, nigdy cię nie poznałem publicznie, ale fajnie, że ktoś o tobie tak mówi, bo jako ty, kobieta,
E, zapytaj się, czemu Wiśnia kłamie, że jego mama nie piła w ciąży. Ej, Przemek, wyglądasz trochę jak Vin Diesel bez tych okularów, wiesz? Wiem o tym.
powinnaś się poczuć fajnie.
Dzięki. Przemek, trochę mi dziwnie to pisać, bo jestem hetero, ale muszę powiedzieć, że jest...
Ktoś o tobie dobre zdanie ma. Nie wiem, ja cię nie znam, ale ktoś o tobie ma dobre zdanie.
Dzięki, dzięki.
Trener!
O czym ten alkoholik pod nosem pierdoli?
Pamiętaj, jutro widzimy się na LOL.
Nie piszcie tak. Co on bełkocze?
LOL, LOL. Nie wiem, jak będę grał.
Przemek, wyglądasz jak łysy gościu bez tych okularów, wiesz?
Ja jestem słabym graczem. Ja się gram, bo gram, ale nie.
Wiem o tym, dzięki.
Wiśnia, Packer. <laughs>
Przemek, Wiśnia wymiotował ci na buty? Jak nie patrzyłeś? Oczywiście, że nie.
Dobra, co mam robić?
Yy, Piskle małe. Przemek, czemu wiesz, że wyglądasz, że jestem przystojny, tak? Dzięki, dzięki. Bez okularów wyglądam zajebiście, bo wyglądam trochę jak Vin Diesel, kurwa. Też tak na łyso obcięty. Tylko okulary muszę nosić, bo mam wadę wzroku po prostu i muszę okulary nosić. Jestem zmuszony do tego.
Przemek, wyglądasz jak Roman Dmowski. Jakbyś miał inny kolor oprawek w, w okularach. Wiem o tym. Dzięki. E, zapytaj Wiśnie, skąd ma ksywę Mongoł. Mati, pytanie do ciebie. Skąd masz ksywkę Mongoł?
Poczekaj.
Jeszcze jest tak. E, je, je, jebać Wiśnie.
Widzowie, powiem wam tyle. Sorry, dałem wam czas do namysłu. Myślałem, że sprostacie naszym oczekiwaniom.
Oczekiwaniom.
Czyli my wam dajemy content, wy rządzicie. Czy opis u Wiśni coś wam da, ale widzę, nic to nie da. Więc my kończymy z Przemem live'a. Przemo kończy ta live'a, ja kończę u siebie, a my idziemy chlać i chuj wam w dupę. Kończ live'a. Pa, pa, widzowie.
Papa, siema.
No niestety.
E, będzie kontynuacja live'a dwa cztery H, potem to połączę w jedno i będzie równe dwa cztery H.
Pa, pa. Widzimy się nad morzem.
Siema.